Witajcie moi drodzy, witajcie moje drogie, wysoko wrażliwe osoby. Ja nazywam się Magdalena Juchniewicz, jestem wysoko wrażliwą osobą i na co dzień pomagam właśnie takim wrażliwcom w zrozumieniu siebie, w zrozumieniu swoich emocji, w pozyskaniu narzędzi, które powodują, że lepiej nam się żyje, że lepiej nam się funkcjonuje w otaczającej rzeczywistości, że łatwiej nam się jest zmierzyć z tym wszystkim, co do nas przychodzi w otaczającym świecie i przede wszystkim w podnoszeniu takiej efektywności, motywacji do działania i takiego sprawiania, że lepiej nam się funkcjonuje bez obniżania naszego samopoczucia, jak również dbania o to, żeby tych spadków energetycznych tyle nie było. W moim kolejnym filmie, który dla Was dzisiaj tutaj przygotowałam, chciałabym, żebyśmy poruszyły, poruszyli temat akceptacji wrażliwości. Słuchajcie, z tym tematem bardzo dużo wiąże się kwestii związanych bezpośrednio z naszą psychiką, z naszym ciałem, z tym i z kim przebywamy na co dzień, tym i kim otaczamy się na co dzień. I chciałabym, żebyśmy dzisiaj trochę po tym, o tym podyskutowali, pod, podyskutowalibyśmy. Chciałabym również, żebyśmy po prostu zajrzeli, zajrzały w głąb siebie i sprawdzili, czy my tak naprawdę mamy tą akceptację swojej wrażliwości. Czym tak naprawdę jest ta akceptacja wysokiej wrażliwości i dlaczego tak się dzieje, że wtedy, kiedy wszystko wokół się rozwija, wtedy, wtedy kiedy wszystko energetycznie, można powiedzieć, ze wszystkich stron do nas przychodzi i nam sprzyja, my nie mamy siły, my nie mamy ochoty na nic, najchętniej schowałybyśmy się gdzieś w kąt pod kocykiem, tak jak dzisiaj nagrywam ten materiał, jest deszczowo, jesiennie i w zasadzie chciałoby się tylko po prostu siedzieć z kubkiem dobrej herbaty albo kawy i nie odzywać do nikogo. Na te i inne pytania postaram się dzisiaj odpowiedzieć w tym materiale dla Was, zachęcając już teraz do komentowania tego filmiku, do Waszych tutaj doświadczeń, do dzielenia się tym, z czym mierzycie się na co dzień, dlatego że nie ma nic bardziej wartościowego niż opinia drugiej wysoko wrażliwej osoby do tego, o czym ja tutaj dzisiaj będę mówić. Żyjemy w świecie nisko wrażliwych osób, żyjemy w świecie nisko wrażliwych sytuacji, tego wszystkiego, co nas otacza, tak naprawdę wysoko wrażliwa osoba nie jest w stanie przyjąć na tu i teraz od razu. To wymaga treningu, to wymaga uważności, to wymaga czasami zmiany nawyków i takiego właściwie podejścia na nowo ze sobą.
Ja lubię, lubię stosować taki meta, taką metaforę związaną z czystą kartką. Uważam, że ten moment, w którym w naszym życiu przychodzi do nas temat wysokiej wrażliwości, ten moment, w którym jesteśmy w stanie na spokojnie zdefiniować siebie jako wysoko wrażliwe osoby, bez oceny, bez jakiejś nadmiernej krytyki, jest momentem, w którym na nowo jesteś w stanie zapisać swoją kartę. Na nowo jesteś w stanie zapisać swoją kartę z tym, co czujesz, co myślisz, jak odczuwasz, z czym ci jest lepiej, z kim ci jest lepiej i z takim podejściem do życia w zasadzie na swoich warunkach, na swoich zasadach. I nie ma to znaczenia, czy masz dwadzieścia lat, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, a czasem nawet sześćdziesiąt i więcej. Każdy moment na zmianę swojego podejścia do swojej wrażliwości, każdy moment na zmianę siebie do tego wszystkiego, co ciebie dotyka, co ciebie dotyczy, jest dobry. I chciałabym tym materiałem dzisiaj ciebie do tego zachęcić. Chciałabym też sprawić, żebyś poczuła, poczuł się bardziej odważny w tej swojej wrażliwości i nie bał się tego, i nie bała się tego, bo w zasadzie nie ma czego się bać w sobie. Wszystko, co do nas przychodzi, jest po coś, wszystko, co do nas przychodzi z tą cechą, jaką jest wysoka wrażliwość, jest cudowne, fantastyczne. Kwestia jest tylko tego, czy masz tą wiedzę, czy potrafisz ze sobą pracować, czy potrafisz odnaleźć się w tym otaczającym świecie. Tak jak powiedziałam wcześniej, ja na co dzień pomagam wysoko wrażliwym osobom. Pomagam w tym, żeby zrozumieć ten świat, żeby zaakceptować siebie taką, jaką jestem, taką, jaką jesteś, z wszystkimi przywarami. A co najważniejsze i jak dla mnie jest kluczowe i jest to w zasadzie moją misją, to spowodowanie, żeby wysoko wrażliwe osoby przestały myśleć o sobie w kategoriach chorych, w kategoriach zaburzonych, w kategoriach y, jakiejś, nie wiem, odmienności, która, której kompletnie nie przyjmuje świat. Moje drogie, jest nas dwadzieścia procent. Badania pokazują, że jest nas dwadzieścia procent wśród społeczeństwa. Ktoś by powiedział, to nie jest wcale tak dużo, to jest przecież tak mało. Ale paradoks polega na tym, że wysoko wrażliwe osoby, które dzielą się zarówno na ekstrawertyczne i introwertyczne, to są niezwykle silne osoby, to są zdeterminowane osoby, to są zdyscyplinowane osoby, to są osoby, które w życiu zawodowym potrafią być profesjonalistami, zaangażowanymi, lojalnymi pracownikami, kompanami do wielu różnych fantastycznych, kreatywnych projektów, cudownymi przyjaciółmi, wspaniałymi partnerami na życie, bardzo często wykorzystywanymi przez niewłaściwe osoby. Mamy w sobie tą taką naiwność, tą, tą, ten wysoki współczynnik empatii, który powoduje, że świat bardzo często i bardzo szybko nas wykorzystuje. Ja bym chciała, żeby, żebyś od tego momentu, po przesłuchaniu tego filmiku zrozumiała, zrozumiał, że świat jest dla ciebie, ten świat nie jest przeciwko tobie. Kwestia jest tylko tego, żeby się nauczyć, co robić, jak robić, z kim przebywać, jak to wszystko sobie poukładać. Przede wszystkim, jak na nowo stworzyć swój własny dekalog wartości i żyć z nim w zgodzie. To wydaje się, pomyślisz sobie, takie proste, o czym tutaj jest w ogóle mowa. To nie jest proste, od razu powiem, ale jest możliwe. Możliwe z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że ja jestem wysoko wrażliwą osobą i w praktyce wiem na wielu przypadkach i przykładach, że jest to możliwe, ponieważ wystarczy po prostu zmienić kilka rzeczy w swoim życiu i przede wszystkim zmienia się wtedy nasza perspektywa. A po drugie, nie ma ani jednego racjonalnego powodu, dla którego nie miałabyś, nie miałbyś cieszyć się tym życiem, które jest ci tutaj dane. Dlaczego wysoko wrażliwa osoba nie ma prawa do tego, żeby odczuwać i współodczuwać świat tak, jak sobie marzy, tak jak sobie myśli, tak jak chciałaby, żeby to było? Nie ma takiego powodu. Wystarczy po prostu nad pewnymi rzeczami gdzieś się pochylić, pewne rzeczy usunąć, zdecydować, co tak naprawdę jest dla nas najważniejsze. Czy jesteśmy ważne, ważni dla nas samych, my same, my sami? Czy jest dalej ważny dla nas ten świat, w którym do tej pory żyliśmy? I żeby nie była, żeby była jasność, od razu powiem Ci, że pójście do siebie i po siebie w wysokiej wrażliwości jest momentem przełomowym. Czasami odbywa się to za pośrednictwem takiego filmu jak ten, kiedy zdajesz sobie sprawę z tego, że rzeczywiście nie jest, że z Tobą jest wszystko w porządku i że wystarczy pewne kwestie uporządkować, ułożyć. A czasami dzieje się to za pośrednictwem takiej konsultacji online na przykład, na którą przychodzisz, rozmawiasz. Jedna rozmowa czasem potrafi spowodować, że nasz świat całkowicie się zmienia i czujemy się na tyle pewnie, że zaczynamy wprowadzać tą zmianę w nasze życie. A czasami po prostu to jest proces, który trwa miesiąc, dwa, rok, może kilka lat. I to jest taki moment, w którym ty sobie zdajesz sprawę z tego, że ty jako osoba wysoko wrażliwa jesteś już tak umęczona i tak zmęczona ciągłą walką z tym, co się dzieje dookoła, że chcesz po prostu żyć inaczej. I teraz chciałabym, żebyśmy sobie poruszyli kilka wątków. Mam tutaj nawet przygotowane materiały, które chciałabym przedstawić, więc pozwólcie, że będę zerkać, żeby niczego nie zapomnieć. Przede wszystkim, czym jest, czy tak naprawdę akceptujesz tą wysoką wrażliwość w sobie, zależy od kilku kwestii, ale też od tego, jak funkcjonujesz na co dzień.
I możesz teraz sobie na przykład wziąć kartkę papieru i zapisać sobie kilka ważnych odpowiedzi. Czy tak naprawdę lubisz siebie taką, jaką jesteś? Czy akceptujesz to, co się z tobą dzieje w sytuacjach kryzysowych, takich, w których nie do końca czujesz się ze sobą dobrze? Jeżeli jest tak, że czujesz się nie do końca w porządku, nie do końca komfortowo, to co chciałabyś, chciałbyś zrobić, żeby to zmienić lub jak się poczuć, żeby to zmienić? Jest kilka takich kwestii, które warto by było poruszyć. Zacznijmy od tego, że wysoką wrażliwość nie możemy oczekiwać, żeby wszyscy akceptowali. Niestety, to jest ta taka, można powiedzieć, ciemna strona tej całej sytuacji. To, jakie jesteśmy, tak naprawdę jest nasze. To w dużej mierze zależy od tego, jak funkcjonujemy, z kim się kontaktujemy, jak wygląda nasze życie. Czy to jest życie takie wieczne w poświęceniu i w tym, żeby być dla kogoś, czy często zwracamy uwagę na to, żeby jednak mieć uważność na swoje emocje, na swoje ciało, na to, jak się czujemy po jakichś sytuacjach, które są dla nas wyczerpujące. Czy dajemy sobie taki moment wytchnienia? Czy jednak cały czas jesteśmy dla ludzi, dla różnych sytuacji i nie ma w tym wszystkim nas? Akceptacja wrażliwości to jest proces. To jest taki proces jak budowanie na przykład zamku. Powiedzmy, niech to metaforycznie będzie zamek z kart albo zamek z klocków. Każdy element jest kluczowy, żeby mogło, żeby mogła powstać pewna silna konstrukcja, to musi wszystko z czegoś wychodzić. Musi mieć taki silny kręgosłup. Tak samo jest z wrażliwością. Akceptacja wrażliwości to nie dzieje się z dnia na dzień. To są sytuacje, chwile, momenty, w których poznajesz siebie. Widzisz, że na przykład tam, gdzie jest głośno, to nie jest miejsce dla ciebie, więc pozwalasz sobie na to, żeby w takie miejsca coraz rzadziej chodzić. Czujesz, że po kontakcie z niektórymi osobami czujesz się bardzo słabo, energetycznie nie dajesz już siły i rady, żeby tolerować i akceptować różne zachowania, więc starasz się takich osób unikać. Postaram się, tak jak widzisz, pokazać Ci to wszystko z dwóch stron, że tak naprawdę wrażliwość ma takie dwie strony medalu. Z jednej strony jest cudownym, fantastycznym, wspaniałym zasobem, który daje nam ogromne możliwości, ale tylko wtedy, pod jednym kluczowym warunkiem, kiedy Ty dbasz o siebie, kiedy dbasz o swoje granice, kiedy widzisz, że ktoś tych granic nadużywa w pracy, w domu, kiedy nadużywa tych granic w Twoim związku, kiedy masz poczucie, że dajesz z siebie codziennie bardzo dużo, bardzo wiele, a tak naprawdę nie dostajesz nic.
I chciałabym, żebyś mnie teraz dobrze zrozumiała, zrozumiał. Nie chodzi o to, żeby ciągle coś da- brać. W nas jest ogromne, w nas są ogromne pokłady bezinteresowności, wspaniał, wspaniałomyślności. Ale chciałabym, żebyśmy trochę skupili się na takim zdrowym egoizmie, na takim podejściu, że możemy być dla kogoś, możemy być bardzo pro, możemy z siebie dużo dawać, ale też nauczmy się brać. Nauczmy się też stawiać granice w sytuacjach, w których nie czujemy się do końca dobrze. Zaczynając oczywiście od małych kroków, bo nie ma nic gorszego niż wprowadzanie u wysoko wrażliwych, wrażliwej osoby zmian rewolucyjnie. Raczej jestem za tym, żeby te zmiany były ewolucyjnie. Wtedy po prostu efekty są zupełnie inne, bez większej szkody dla nas samych. Więc przede wszystkim rozwijamy swoją samoświadomość i w tym, w jakim my świecie funkcjonujemy, czy to jest świat sprzyjający nam, nam czy to są, czy to jest świat, w którym od nasze otoczenie wie, jakie są nasze granice, czy to jest świat, w którym po prostu nie umiemy sobie poradzić do końca z własnymi emocjami. Wtedy zachęcam do tego, żeby poprosić o wsparcie. Wtedy zachęcam do tego, żeby posiłkując się różnego rodzaju edukacją, psychoedukacją, pomagać sobie. Dlatego, że nie ma nic złego, że potrzebujesz wsparcia czy pomocy. Czasem po prostu są to sytuacje, w których potrzebujesz takiego drogowskazu do tego, żeby siebie ukierunkować. To da tobie siłę do tego, żeby funkcjonować i żeby mieć takie życie, taką codzienność, taką przyszłość, o której każdego dnia marzysz, nawet wtedy, kiedy nie chce ci się wstać z łóżka i wydaje ci się, że to już jest koniec świata. Właśnie wtedy warto poprosić o tą pomoc. Czyli ta, pracujemy nad swoją samoświadomością. Kolejna rzecz to jest zadawanie sobie pytań. Zadajesz sobie pytania, czy to, co teraz robię, mi służy? Czy osoby, z którymi przebywam, są osobami, z którymi ja się dobrze czuję? Czy praca, którą wykonuję, jest pracą, która daje mi dużo satysfakcji, spokoju, poczucie bezpieczeństwa? Czy jednak jest pracą, która w ogromnym stopniu powoduje u mnie stres, wypalenie, spadki energii, po której nie czuję się dobrze i czuję, że jestem wiecznie wykorzystywana. Tutaj też warto by było się zastanowić i przeanalizować. W akceptacji wrażliwości to też jest kluczowy moment. Kolejną rzeczą, to jest już wspomniałam wcześniej, to jest stawianie granic. I chciałabym Ci powiedzieć, że w stawianiu granic nie ma nic złego. Naprawdę. Stawianie granic powoduje, że my stajemy się wolnymi, wol-, wolnymi ludźmi.
Powoduje, że zyskujemy szacunek naszego otoczenia, osób, z którymi przebywamy. Nie ma to znaczenia, czy to są osoby w życiu prywatnym czy zawodowym. Stawianie granic daje nam, zwiększa nasze poczucie wartości, ponieważ okazuje się, że w momencie, kiedy my potrafimy stawiać granice i powiedzieć, że coś mi pasuje lub mi nie pasuje, wyrazić swoją opinię, chociaż na początku nie jest to takie proste, nie jest to takie łatwe, nie jest to takie naturalne, jeżeli przez bardzo długi czas tego nie robiłyśmy, nie robiliśmy. Natomiast jest to kluczowe i bardzo ważne. Też się można tego nauczyć z czasem. Kolejna rzecz, stawianie granic też chciałabym tutaj zaznaczyć, jest łatwiejsze w sytuacji, kiedy wybieramy sobie i przebywamy w otoczeniu, które nam sprzyja, w którym z poziomu serca czujemy się dobrze, w którym czujemy się spokojnie. Stawianie granic, a tak na marginesie nastawiania granic nauczą najlepszymi nauczycielami dla wysoko wrażliwych osób. W moim odczuciu, moim zdaniem są osoby nisko wrażliwe, ponieważ one nas doskonale uczą tego, w którym momencie te granice są, te nasze granice są łamane i w którym momencie warto by było powiedzieć stop. Do czego zachęcam, ponieważ jest to naprawdę kluczowe. Czym więcej, czym bardziej umiesz stawiać granice, czym ta asertywność jest u ciebie wyższa, tym ty po prostu masz więcej siły w sobie, energii do działania, tym czujesz się wolniejsza, tak jak powiedziałam wcześniej. Kolejną ważną bardzo rzeczą jest to, żeby właśnie mieć świadomość tego, czym się objawia w całym tym procesie akceptacji wrażliwości brak tej akceptacji. Bo jak możesz zabrać się do czegoś, o czym ja tutaj mówię, i próbować to wprowadzić w życie, jeżeli nie do końca masz świadomość tego, jak to na ciebie działa i co się z tobą dzieje wtedy, kiedy ty nie akceptujesz tej swojej wrażliwości i przez długi bardzo czas powoduje to po prostu spadki lub różnego rodzaju konflikty wewnętrzne. Przede wszystkim, kiedy nie akceptujesz swojej wrażliwości, borykasz się ze złym samopoczuciem. Zastanów się, ile razy myślałaś, myślałeś o sobie źle, albo ile razy na przykład wstawałeś rano, wstawałaś rano z łóżka i myślałaś sobie, nie dam rady dzisiaj, nie chcę iść tam do tej pracy, bo na przykład jest tam za głośno, zbyt wiele hałasu, ludzie mnie nie rozumieją, znowu się nasłucham. Albo ile razy na przykład próbowałaś, próbowałaś tłumaczyć swojemu partnerowi, partnerce o tym, jak bardzo pewne rzeczy są dla ciebie ważne, a mimo wszystko te granice, o których wspominałam wcześniej, były łamane. To są te takie mikromomenty, mikrosytuacje, w których właśnie nieakceptowana przez nas wysoka wrażliwość jest no, takim utrudnieniem. Jest takim momentem, w którym cały czas ona gdzieś tam się do nas dobija, ona cały czas puka, natomiast my nie do końca zwracamy na to uwagę. A warto, jak już od tego, słuchasz tego materiału, zastanowić się nad tym, poukładać to sobie, dlatego że czym więcej jest w nas przyzwolenia dla nas samych, tym łatwiej nam się funkcjonuje, tym wiele rzeczy widzimy jaśniej, barwniej, tym wiele e, rzeczy nam po prostu w życiu wychodzi. I tak naprawdę w dzisiejszym filmiku chciałabym, żebyś zwrócił, zwróciła uwagę na kluczowe sprawy i kluczowe aspekty związane z wyznaczaniem granic w akceptacji wrażliwości, w byciem asertywnym, co powoduje, że umiejętnie wy-, jesteś w stanie komunikować innym osobom o tym, w czym ci jest dobrze, kiedy jest ci dobrze, czy moment, w którym czujesz, bo współgrasz ze swoim ciałem na tyle, że wiesz, kiedy nie czujesz się do końca ze sobą komfortowo i wiesz, że w tym momencie nie sprzyja to Twojemu samopoczuciu. Warto na to zwracać uwagę. Kolejną bardzo ważną rzeczą w, w tym, czym objawia się brak naszej akceptacji, tak troszkę przewrotnie w tej drugiej części filmiku, jest to, że nie dbamy o swoje potrzeby, zarówno na poziomie tutaj na przykład odżywiania, dostarczania różnego rodzaju płynów, które wyposażają nasz organizm w no, takie świetne funkcjonowanie na co dzień, jak również wsparcia psychicznego, czyli tym, czym poza ciałem karmimy naszą psychikę. Możesz powiedzieć, są osoby, które bardzo mocno odczuwają wpływ otoczenia w postaci różnego rodzaju bodźców, czy to na przykład w mediach społecznościowych, czy to w telewizji, czy też czytając książki lub słuchając radia. Chciałabym zwrócić Twoją uwagę na to, że to też jest bardzo kluczowe, ponieważ to w dłuższej perspektywie też znacząco wpływa na obniżenie Twojego nastroju albo podniesienie Twoich wibracji, na to, jak postrzegasz świat, na to, ile masz później właśnie zasobów w sobie do tego, żeby funkcjonować w pełnej formie i w pełnej krasie do tego, żeby osiągać swoje założone cele na dany tydzień, dzień, miesiąc. I jeszcze jedną ważną rzecz to jest to, o czym chciałabym też na koniec tylko zaznaczyć, ale przy-, yy, obiecuję, że będzie też w tym zakresie temat, ponieważ jest to temat szeroki, a mianowicie wysoko wrażliwe osoby, które nie akceptują swojej wrażliwości, mają też pewien problem z osobami toksycznymi.
Osobami, które wpływają na nasze otoczenie, nasze życie, nasz świat w taki sposób, że nie do końca chce nam się funkcjonować, nie do końca mamy siłę, to już nawet nie jest kwestia tego, czy my chcemy, czy nie. Po prostu przez to, jak bardzo one potrafią narzucić nam, wysoko wrażliwym osobom, wpływ i funkcjonowanie na nasze życie, nas w takich relacjach w ogóle nie ma. Mam tu na myśli relacje zawodowe, mam tu na myśli relacje romantyczne. Tutaj też warto zwrócić uwagę i zadać sobie i odpowiedzieć na kilka takich pytań, czy w tej relacji, w tych, w tych relacjach takich na przykład też zawodowych, ja tam jestem, czy to, co ja mówię i czuję, jest ważne, czy mam prawo dopowiedzieć to, co myślę, jeżeli na przykład z czymś się nie zgadzam, czy moje zdanie jest wysłuchane. Dlatego, że jeżeli tak nie jest, to to w bardzo dużym stopniu wpływa na to, jak ty się czujesz każdego dnia, na to, jak ty funkcjonujesz i na to, ile jest przyzwolenia w tobie na to twoje życie we wrażliwości i z wrażliwością. I na koniec chciałabym Ci powiedzieć jeszcze jedną rzecz na, pod koniec tego dzisiejszego filmiku, że nie ma sytuacji bez wyjścia wysokiej wrażliwości. To jest tak, że wysoka wrażliwość może być naszym ogromnym zasobem, może być naszym fantastycznym narzędziem do tego, żeby kreować swoją rzeczywistość tak, jak nam się żywnie podoba. Natomiast warto po prostu zadbać o, o siebie od, od samego początku do samego końca na własnych zasadach. Te własne zasady, tak jak powiedziałam wcześniej, tworzy się też przez jakiś czas, na nowo, zapisuje się na nowo tą kartę. Jeżeli uznasz po wysłuchaniu tego dzisiejszego filmiku, że potrzebujesz takiego wsparcia, zapraszam do kontaktu, a póki co trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia w kolejnym materiale. Pozdrawiam.